Pani Przewodnicząca, mam prośbę taką, bo ja muszę 20 po wyjść.
Mam nadzieję, że skończymy, panie prezydencie.
Jakby na początku były jakieś pytania może do mnie, to wtedy bym odpowiedział, bo 20 po muszę wyjść. No. Więc
Ja mam nadzieję, że 10 po skończymy.
no to proszę, ja 20 po muszę wyjść.
Dobrze, dobrze.
Jak będą pytania, to wtedy chętnie odpowiem, jak będę.
Lista? Dobrze. Witam serdecznie Państwa na kolejnych obradach. Witam serdecznie Pana Prezydenta Andrzeja Sitnika.
Dzień dobry.
Witam Pana Skarbnika Kazimierza Paryłę. Witam Panią Dyrektor Agnieszkę Borkowską. Witam Panią Katarzynę Wawryniuk, zastępcę naczelnika. Witam Pana Naczelnika, przepraszam, Sławomira Kurpiewskiego. Witam Panią Ewę Korniluk, radcę prawną. Witam Pana Adama Zabijaka, w zastępstwie sekretarza miasta. Witam serdecznie koleżanki i kolegów. Przechodzimy do... Oczywiście witam wszystkich mieszkańców oglądających naszą transmisję z obrad Komisji Edukacji. Przechodzimy do porządku obrad. Czy są jakieś pytania, sugestie do porządku obrad? Nie widzę, ale tu mam jeszcze prośbę, bo pan prezydent będzie musiał wcześniej troszeczkę wyjść. Gdyby były pytania, to bardzo proszę wcześniej. Ale mamy nadzieję, że komisja w miarę sprawnie odbędzie się. Proszę bardzo, jest pytanie. Do pana prezydenta, rozumiem, tak?
Nie, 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 nie. Ja bym poprosił do porządku obrad, żebyśmy uczcili minutą ciszy śmierć naszego kolegi trenera, pana Jana Niedźwieckiego, który był nauczycielem między innymi w szkole podstawowej nr 2, jak również był trenerem Pogoni.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, uczcijmy pamięć kolegi.
Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie. Niech odpoczywa w pokoju wiecznym. Nie widzę pytań.
Nie, tutaj jest.
Jest, tak? Bardzo proszę, Pani Marlenka.
Dziękuję Pani Przewodnicząca, Panie Prezydencie, drodzy zebrani. Ja mam takie pytanie, bo dochodzą mi słuchy od moich wyborców, od mieszkańców miasta, że jest jakiś problem w szkołach ponadpodstawowych, jeśli chodzi o klasyfikację uczniów, którzy kończą na tę chwilę rok szkolny. Czy jest jakaś przygotowana opinia, raport, jak to w poszczególnych szkołach wygląda i czy jakie po prostu sygnały ze szkół dochodzą?
Już to odpowiadam. Wczoraj odbyłem spotkanie z dyrektorami szkół ponadgimnazjalnych. Powiem tak, umawialiśmy się, panie naczelniku, po świętach, w środę czy w czwartek, aby otrzymać informację od dyrektorów szkół, którzy są na etapie, mogę to nazwać chyba tak, organizacyjnym, czy będzie to zrealizowane, czy nie. Ale na razie nie chcę o niczym przesądzać. Po świętach wtorek lub środa będzie informacja od dyrektorów szkół ponadpodstawowych, jak wygląda sytuacja, czy rady klasyfikacyjne się odbyły, czy odbędą w tygodniu po świętach, a tym samym no, na tym etapie, jak są przygotowani do tego, co ich czeka, czyli matur w tym roku. Więc teraz no, niejako za wcześnie, jeszcze raz powtórzę, wczoraj odbyło się spotkanie moje ze wszystkimi dyrektorami szkół ponadpodstawowych i po świętach będą miał informację, jak ta sytuacja wygląda. Sytuacja dynamiczna, zmienia się z dnia na dzień, więc trudno teraz wyrokować, jak wygląda ta sytuacja. Tak jak było pewne, że komisje są do przeprowadzenia egzaminów gimnazjalnych, tak teraz do egzaminów w szkołach podstawowych odbywają się, a tutaj poczekajmy cierpliwie, jak to będzie, jeśli chodzi o rady klasyfikacyjne, i w środę będę miał informację, jak to wygląda w szkole.
A środa to który jest 24? Panie Prezydencie, Panie Naczelniku, a do kiedy powinny być wystawione oceny i do kiedy powinny być rady tak naprawdę?
Do 16 kwietnia.
26 kwietnia ostatnio.
Do którego?
16.
Do oceny wystawione do 16, a klasyfikacja do kiedy?
Też.
No 26 kwietnia.
Klasyfikacja, przepraszam, mogę tak?
Bardzo proszę, panie dyrektorze.
Ja mogę się wypowiedzieć w imieniu swojej szkoły, ale jeśli chodzi o terminy, no to wiadomo ogólnie.
W mojej szkole rada zaplanowana była na 24 kwietnia. 26 kwietnia jest zakończenie roku dla uczniów klas trzecich, czyli na 3 dni przed, zgodnie z przepisami. Oceny powinny być wystawione na tydzień przed radą, czyli do 17, skoro była zaplanowana na 24. W mojej szkole rada zaplanowana jest dzień wcześniej, na 23, kiedy jest to jeszcze ta przerwa świąteczna. W związku z tym dzisiaj do późnego wieczora powinny być wystawione oceny uczniom. Proponowane już są, także myślę, że i te końcoworoczne też będą.
Dziękuję ślicznie. A pani jest dyrektorem placówki której?
Drugiego liceum.
Rozumiem. Mam pytanie, a co się stanie, bo rozumiem, że do 17 właściwie wszystkie szkoły powinny wystawić, chcąc się wyrobić w tym ustawowym terminie. Czyli generalnie, o, przepraszam, 18, jeśli nie będą te oceny wystawione, to możemy sugerować, że tutaj nie wyrobimy się w tym terminie. Ja dobrze rozumiem?
To znaczy, jeśli nauczyciel strajkuje i nie wystawi oceny, tak, końcoworocznej uczniowi, może to zrobić inny upoważniony przez dyrektora nauczyciel.
Rozumiem. Czy Ministerstwo Edukacji Narodowej na zaistniałą sytuację przesyła jakieś wytyczne do, nie wiem, do samorządów jako jednostek?
Nie przesyła, bo to nie jest kompetencja miasta Siedlce jako organu prowadzącego. To jest sprawa, tak jak dzisiaj czytamy w internecie, minister edukacji narodowej wskazuje na kompetencje kuratorów oświaty bezpośrednio i dyrektorów szkół.
Nie ma, nie dostajemy żadnych informacji na ten temat.
Czyli miasto, czyli pan prezydent jako organ nadzorczy, tak?
Pan prezydent jako organ
Jako organ prowadzący.
Prowadzący ma jakieś możliwości działania w tym przedmiocie?
prowadzący wychodzi, tak jak wyszedł w odniesieniu do egzaminów w gimnazjach i szkołach podstawowych, z inicjatywą taką, aby, jak się mówi, rozlewać oliwę na wzburzone fale i naprawdę to się udało Siedlcach. W tym przypadku ja myślę również, jestem dobrej myśli, że się uda również w przypadku matur.
Bo zaniepokojenie rodziców jest ogromne.
Powiem tylko tak, powiem tak, ja jako prezydent stąd odbyłem spotkania z dyrektorami wszystkich jednostek przed egzaminami, czy to gimnazjalnymi, ósmych klas, czy teraz ponadpodstawowych. Mogę prosić o mobilizację i monitorować to na tej zasadzie, żebym miał informację, jak rzeczywiście wygląda sytuacja. Ale tak jak mówię, to potwierdza pani dyrektor, wtedy będę już miał informację pełne, jak wygląda to, jeśli chodzi o dopuszczenie, wystawienie ocen, dopuszczenie w perspektywie ewentualnie możliwości przeprowadzenia egzaminu.
Nie widzę więcej pytań.
Ma to sens.
Zarządzam głosowanie. Kto z Państwa jest za przyjęciem porządku obrad?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Czyli jednogłośnie porządek jest przyjęty. Przechodzimy do punktu trzeciego. Informacja na temat przebiegu wypoczynku zimowego dzieci i młodzieży w mieście Siedlce. Każdy z Państwa otrzymał drogą e-mailową informację. Czy są pytania dotyczące tej informacji? Nie widzę. To jest tylko informacja, nie głosujemy. Przechodzimy do punktu czwartego. To jest przyjęcie protokołu numer 5 przez 2019 z dnia 26 marca 2019. Ten protokół został już przyjęty wczoraj na komisji rewizyjnej. Czy są jakieś pytania? Nie widzę. Zarządzam głosowanie. Kto jest za przyjęciem protokołu?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Kto jest przeciw?
Nie ma.
Kto się wstrzymał? Dziękuję. Czyli jednogłośnie został przyjęty. Sprawy różne. Czy są pytania?
To są sprawy różne.
Nie widzę pytań.
Może ja się zapytam, tak?
Tak, bardzo proszę.
Kiedy będziemy mieli ewentualnie informacje odnośnie organizacji szkół, klas w szkołach podstawowych?
Kolega Piotr Karaś.
Chodzi tam szczególnie o te przejścia, tak? Ze szkoły do szkoły. Czy jakieś tam propozycje?
Czysta, świeżo bilansowana informacja wobec faktu, że 6 kwietnia minął termin składania deklaracji przez rodziców uczniów i zgodnie z zarządzeniem, które pan prezydent podpisał jeszcze w styczniu, Mogę tak króciutko tylko powiedzieć, że z analizy wniosków o przeniesienie do klasy czwartej siódmej szkół podstawowych powstałych z przekształcenia gimnazjów według stanu na 11 kwietnia wynika, że z woli rodziców zostanie przeniesionych 26 uczniów do klasy czwartej, 61 uczniów do klasy siódmej. Uczniowie zostaną przeniesieni do wskazanych szkół decyzjami ich dyrektorów z dniem 1 września. A z analizy wynika, że do przeniesienia pozostaje koszt minimum 65 uczniów z obecnej klasy trzeciej i minimum 137 uczniów z obecnej klasy szóstej. Ta sprawa ma charakter dynamiczny. Pan prezydent monitoruje cały czas ten stan i zamierza wystąpić w maju, w sesji majowej już z taką pełną informacją, łącznie z projektem uchwały, tak jak w dwóch latach poprzednich, która by domknęła ten proces przekształceń i uczyniła od 1 września wszystkie szkoły podstawowe szkołami o pełnej strukturze organizacyjnej.
Czy na Komisji Oświaty za miesiąc już pewnie będzie projekt uchwały mieli, tak?
Tak, tak, za miesiąc, tak, dokładnie.
Nie widzę więcej pytań. Moi drodzy, w związku z tym, że zbliżają się święta, chciałam Państwu życzyć takiego głębokiego przeżycia świąt paschalnych. Niech ten wielkanocny poranek napełni Państwa serce taką nadzieją, taką miłością, taką radością płynącą ze zmartwychwstania Pańskiego. Wesołego Alleluja! I dziękuję za Państwa przybycie.
A to będzie prowadzić. Kurde, no. Janek nie żyje.